Zająć i nam przekazać, dobrze, informacje.
Mi również wpłynęło takie same, także przekażę pan Andrzej na piśmie odpowie.
Dobrze.
Tam są jakby dwie sprawy, jeżeli mogę, panie przewodniczący, bo powiedzmy jako skarga na pracownika, to wiadomo, według kompetencji do pana burmistrza, natomiast jest tutaj ta kwestia poruszona tego bezpieczeństwa, czy faktycznie jest to przewód pod napięciem i te niezabezpieczone śruby.
Oczywiście. Bezpieczeństwo.
To jest mienie nasze, to jest droga będąca własnością gminy Oborniki, w związku z tym tutaj jakby bez zbędnej zwłoki należy po, po wykonać no, czynności, żeby nie daj Boże nie doszło tam do jakiegoś nieszczęścia.
Informacji, które mam z działu, przewód nie jest podłączony, także dokumentację projektową musimy w tym zakresie wykonać, bo to było ze względu na to, że w ogóle nie było na ten punkt świetny projekt.
Już nieaktualna jest chyba, tak? Ta
Ale te śruby zabezpieczyć, żeby tam gdzieś dziecko nie nadziało na, nie daj Boże.
Dobrze. Wpłynęło również pismo od pana burmistrza do Rady, w którym piśmie tym pan burmistrz zwraca się z prośbą o wyznaczenie terminu spotkania dotyczącego omówienia nowych stawek opłat za odbiór odpadów komunalnych wnoszonych przez mieszkańców gminy Oborniki Śląskie. I tutaj jest oczywiście uzasadnienie tego wniosku. Także ja bym bardzo prosił Państwa radnych na po sesji, żebyśmy na chwileczkę zostali. Dogadamy termin, kiedy nam pasuje, żebyśmy mogli w miarę szybko zająć się również tym tematem. Proszę?
No razem z tym terenem.
Tak jest, no. Kolejne pismo, które wpłynęło do Rady Miejskiej w Obornikach Śląskich, jest pismem mieszkańców Osolina, Bagna, tak, chyba tych dwóch. Jest to pismo podpisane przez prezesów stowarzyszenia, stowarzyszeń, przepraszam, które tam funkcjonują. Może nie będę przytaczał całości tego pisma. W punkcie następnym poproszę, po prostu oddamy głos Państwu, którzy tu przyszli, bo proszą nas Państwo o zabranie głosu, tak? I pismo ostatnie to jest pismo pana Leszka Olbińskiego. Jest to w zasadzie skarga y, mieszkańca y, Pęgowa, który pisze do Rady Miejskiej w Obornikach Śląskich y, skargę na działania związane z terenem, o którym była już mowa. Ja może, żeby już nie zabierać głosu. Które? Więc może jak zakończymy ten punkt, prawda, to nie ma? No. To wtedy oczywiście damy, oddamy głos pani, pani radnej.
Tak?
Tak, ale może, może na końcu, bo to od razu potem państwo będą.
Wiem. Później, żeby oczywiście już na sam koniec dać tutaj okazję radnym, natomiast te pismo skierujemy do Komisji Rewizyjnej. Bardzo proszę. Pani Przewodnicząca, Komisja Rewizyjna.
W ramach
Dobrze, i jeszcze jeden dokument, tak?
Tak, to może wyjaśnić.
Możesz Pani Przewodnicząca wyjaśni.
Szanowni Państwo, w momencie, kiedy Rada została poinformowana przez mieszkańców Pęgowa o tej sytuacji, która ma tam miejsce, bez zbędnej zwłoki wystąpiliśmy do Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, aby on zajął stanowisko w sprawie, wskazał nam, kto i jak powinien procedować zgodnie z obowiązującymi przepisami, aby ta sytuacja jak najszybciej, najszybciej została definitywnie rozwiązana. Panie Przewodniczący, proszę przeczytać pan dokładnie.
Państwo pozwolicie, że pismo przedstawię Państwu, które zostało skierowane, tak jak Pani Przewodnicząca powiedziała, już do Dolnośląskiego Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska w imieniu Rady Miejskiej w Obornikach Śląskich. Dotyczy nielegalnego składowania odpadów komunalnych na działce numer siedemset dwadzieścia trzy łamane przez dwa w Pęgowie, będącej własnością Mariusza Fijałkowskiego. Rada Miejska w Obornikach Śląskich na posiedzeniu Komisji Rady w dniu dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące trzynastego roku została poinformowana o działaniach pana Mariusza Fijałkowskiego na jego działce numer siedemset dwadzieścia trzy łamane przez dwa położonej w Pęgowie, polegających na zwożeniu odpadów komunalnych i używaniu ich do rekultywacji terenu oraz prowadzenia odzysku materiałów wtórnych. Ponadto w dniu dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące trzynastego roku na sesji Rada Miejska w Obornikach Śląskich została zapoznana z obszernym materiałem zdjęciowym przesłanym przez pana Leszka Olbińskiego, zamieszkałego w bezpośrednim sąsiedztwie wspomnianej działki. Pan Leszek Olbiński pierwsze pismo w tej sprawie skierował do burmistrza Obornik Śląskich w dniu dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku i niestety nie było zdecydowanej reakcji gminy mającej na celu doprowadzenie do likwidacji dzikiego wysypiska odpadów komunalnych. Działania pana burmistrza skupiły się na korespondencji ze starostwem powiatowym w Trzebnicy, a nie na zdecydowanym działaniu mającym na celu zatrzymanie procederu składowania odpadów. W efekcie przez ten okres czasu pan Mariusz Fijałkowski bezkarnie przyjął na swoją działkę kilka tysięcy ton odpadów. Pan Mariusz Fijałkowski w ramach swojej działalności skutecznie zasypuje odpadami zbiornik wodny będący na działce, który w istniejącym projekcie rekultywacji jako Z W jeden i opisany jako istotny element w systemie odprowadzania wód z otaczającego terenu.
Według uzyskanych informacji woda z tego zbiornika wypływa bez względu na porę roku i ilość opadów atmosferycznych do pobliskiej rzeczki Mieni. Właściciel działki nie ma pozwolenia, na, nie ma pozwolenia wodnoprawnego na zasypywanie wspomnianego zbiornika wodnego. Nie posiada też żadnej decyzji na przyjmowanie i odzysk odpadów. Nie posiada też decyzji o prowadzenie rekultywacji wspomnianego terenu. Biorąc pod uwagę wspomniane fakty, prosimy o pilne wskazanie, kto i jakie działania powinien w celu skutecznego usunięcia składowanych odpadów i ukarania winnych w zaistniałej sytuacji. W załączeniu dokumentacja zdjęciowa, pisma skierowane do Rady Miejskiej od mieszkańców Pęgowa oraz odpowiedź pana burmistrza. Także to jest te pismo, które zostało złożone, o którym pani, pani radna będzie potem oczywiście pewnie wątek ten, prawda, kontynuowała. Dobrze, to są, proszę Państwa, y, informacje przewodniczącego Rady. Przystępujemy do punktu szóstego. Interpelacje, zapytania i wnioski. Proszę bardzo, pani Marta, tak? Czy pani Marta chciałaby ten wątek pociągnąć?
Tak, oczywiście.
A czy może byśmy dali szansę innym radnym?
E, z, ale ja dziesięć minut zajmę naprawdę e, niedługo.
Jak jesteśmy w temacie.
Jasne, rozumiem.
Jesteśmy w tym temacie, proszę Państwa. Nic pozytywnego od tego czasu się nie wydarzyło. Do dzisiejszego dnia proceder trwa. E, śmieci dalej są wwożone na działkę. E, właściciel działki e, wręcz, e, proszę pana, mówi prosto w oczy, panie przewodniczący, e, czego my od niego chcemy. Wozi, wozi tylko gruz, wozi tylko odpady budowlane. E, jesteśmy tutaj, e, mogę prosić pana Leszka o przygotowanie, bo mówienie i mówienie cały czas, proszę państwa, nie odzwierciedla całego problemu. Naprawdę. E, teraz, kiedy były te zawieruchy i tak dalej, ja byłam osobiście na tej działce, proszę państwa. Sam właściciel ładnie wszystko przykrywa ziemią. Nawet drogę gminną już dzisiaj zaczął naprawiać. Taki jest wspaniałomyślny, żeby był lepszy dojazd do tej działki. E, żeby nie rozciągać tego tematu, e, to tutaj pan Leszek ma dokumentację zdjęciową i pokażemy, co się dzieje do tej pory, bo proszę państwa, co ja chciałabym zaznaczyć? Cały czas trwa tylko wymiana dokumentów, piszemy, e, wymieniamy ze starostwem gdzieś, ale nic tak naprawdę nie zostało zrobione w tym temacie. Nic, efektu nie ma żadnego.
Dziękuję. Proszę.
Szanowni Państwo, ja się nazywam Leszek Olpiński, jestem mieszkańcem Pęgowa. Jak już tutaj Państwo jeszcze zdążyli powiedzieć, jakby wywołałem troszeczkę całe zamieszanie związane z tą sprawą, ale uważam, że dobrze zrobiłem, bo nie bez racji, bo już w pierwszym piśmie do pana burmistrza z, z sierpnia nie piszę tam ogólników, tylko podaję Przepisy prawa, na których się opieram. Także tutaj właściwie staram się mówić o tej sprawie konkretnie, nie dokładać żadnych opowieści, nie dobarwiać, nic nie robić. Mówimy o konkretach. Proszę Państwa, jeśli chodzi o odpady, to cała gospodarka odpadami w naszym kraju jest regulowana za pomocą właściwie jednej ustawy, to jest ustawa o odpadach. I przepisy prawa zawarte w tej ustawie dokładnie mówią, co komu wolno. Ale zacznę może od troszeczkę innej rzeczy. Mianowicie często tutaj pada słowo rekultywacja. Pan Józef Wnęk czytał pisma, posługiwał się wyrazem rekultywacja. Słyszę, że w piśmie jest rekultywacja. Jest re... Wszyscy powtarzają to słowo jak jakąś mantrę, a mam wrażenie, że nie do końca jest to słowo używane adekwatnie do sytuacji. Dlatego, że jeśli, jeśli byśmy spojrzeli na... Ja przepraszam, że się odwrócę na chwileczkę, ale podłączę przy okazji komputer. Jeśli spojrzymy, proszę Państwa, na choćby encyklopedyczne czy słownikowe pojęcie tego słowa, nic się nie wydarzyło. No może się nie, może się nie udać, tak?
Trzeba się nie udać.
Wcześniej się udawało.
Tam trzeba wcisnąć śrubkę,
Jest, przepraszam. Proszę Państwa, jeśli, i, i teraz tak, jeśli, tak jak mówię, jeśli spojrzymy na...
Żelazo jak pan alergiczny jest żelazo ale to żelazo działa. Nie posiada żadnej decyzji.
Tak, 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 na prowadzenie, oczywiście.
Żadnej.
Nie, ale ja, ja, się, ja się odnoszę jeszcze do, do innych pism, choćby do pism pana burmistrza, które tutaj, które tutaj występują. Bo po całej tej sprawie, po długim okresie milczenia, przyszedł moment, kiedy ja otrzymałem pierwszą odpowiedź, to było z dziesiątego października. Dla mnie jest to odpowiedź kuriozalna, dlatego że tutaj powołuje się starosta, wyjaśniając mi sprawę, że sprawą powinien się zająć, burmistrz, przepraszam, sprawą powinien się zająć starosta, ponieważ, ponieważ wszystko, co tam się dzieje, dzieje się na podstawie decyzji starosty trzebnickiego. Oczywiście nie wiem, skąd się to wzięło, bo wydaje mi się, że cytując, czy powołując się na jakąś decyzję, raczej występuje znajomość tej decyzji. A jak wiemy, każda decyzja administracyjna ma swojego adresata. A adresatem tej decyzji nie jest pan Fijałkowski, o którym rozmawiamy, tylko przedsiębiorstwo, o którym dzisiaj nie musimy rozmawiać. W związku z tym pan Fijałkowski w świetle prawa jest osobą fizyczną, która na swój teren przyjmuje odpady.
Oczywiście występuje też y, pewien przepis w ustawie o odpadach, który osobie fizycznej zezwala takie odpady przyjmować. Mówię to, żeby wszyscy wiedzieli, że nie zmyślamy i nie y, podbarwiamy tego. Ale jest to rozporządzenie y, z dwa tysiące ósmego roku, y, które właśnie pozwala osobie fizycznej przyjmować odpady, ale tam są wyszczególnione rodzaje odpadów i tak naprawdę można powiedzieć, że te odpady może osoba fizyczna przyjmować jedynie do utwardzania nawierzchni, ewentualnie y, podsypki pod fundamenty, oczywiście z zastrzeżeniem y, y, przestrzegania innych praw, jak plan zagospodarowania przestrzennego, ustawa właśnie y, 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 o ochronie wód i tak dalej, i tak dalej. Ale po, pójdźmy po kolei z tymi pismami, bo to właśnie przy pomocy tych pism chciałbym wykazać, że działalność pana burmistrza właściwie jest grą na zwłokę. I ja rozumiem, że to być może nie wynika ze złej woli, a być może z nieznajomości tematu. Ponieważ y, po tym piśmie, kiedy ponownie zwróciłem się, mówiąc, że ta decyzja starosty trzebnickiego nie ma nic do rzeczy i zgodnie z artykułem dwudziestym szóstym ustawy o odpadach, no to artykuł dwudziesty szósty zobowiązuje burmistrza w sposób obligatoryjny do podjęcia decyzji nakazującej usunięcie odpadów z miejsca na ten cel nieprzeznaczonych. To jest przeciw, przepis prawa po prostu. I to nie jest tak, że tutaj możemy sobie na ten temat dyskutować. Jeśli odpad jest składowany w miejscu na ten cel nieprzeznaczonym, burmistrz wydaje taką decyzję. To jest obligatoryjne. Zobowiązuje burmistrza do tego prawo. Natomiast burmistrz nie. Burmistrz w następnym piśmie, po mojej osobistej wizycie i rozmowie, znów wraca do rekultywacji i zapytuje starostę trzebnickiego w piśmie swoim, czy pan Mariusz Fijałkowski prowadzi prace rekultywacyjne na terenie y, oznaczone działki y, z, y, z, legalnie, czy też z naruszeniem obowiązujących w tym zakresie przepisów. No jak można zadawać takie pytanie, skoro wiadomo, że pan Fijałkowski nie prowadzi, bo decyzja nie dotyczy pana Fijałkowskiego, tak? Lecimy następne pismo, przychodzi do mnie, w którym jest ko- kolejna rzecz. Zawiadamia pan burmistrz komisariat policji w Obornikach Śląskich i pisze, że zlokalizowano dzikie wysypisko odpadów, czyli już właściwie w piśmie swoim przyznaje, że rzeczywiście nie jest to nic innego jak nielegalne składowisko odpadów, dzikie wysypisko śmieci, tak? I dalej nie podejmuje decyzji, nie wydaje decyzji, którą powinien zgodnie z artykułem wspomnianym już dwudziestym szóstym wydać, tylko informuje o tym komisariat policji. Proszę Państwa, komisariat policji ja też informowałem. Komisariat policji powiedział, dobrze, przekażemy burmistrzowi, bo to jest w jego gestii. To w ten sposób się nie możemy bawić. Ja, ja przecież rozmawiałem też, e, rozmawiałem też, byłem na spotkaniu ze starostą trzebnickim. Starosta zaprosił panią naczelnik. Oboje powiedzieli, no ale to jest w gestii burmistrza, co my mamy z tym zrobić? Osoba fizyczna składuje nielegalnie odpady, tak? Więc mamy kolejne pismo przeciągające sprawę w czasie. Mijają miesiące.
I tak to na tą chwilę tutaj po prostu wygląda. W związku z tym teraz tak, kolejne pismo do pana Mariusza Fijałkowskiego. Znów nie wiem, o co chodzi, bo tutaj pan burmistrz znowu... Nie, nie wiem, co to jest, czy to jest decyzja, czy co to jest. Jest zatytułowany Mariusz Fijałkowski i tyle. Powołuje się pan burmistrz w ogóle na treść artykułu trzydziestego czwartego z ustawy z dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku. Ta ustawa już nie obowiązuje. Mamy nową ustawę o odpadach. Wydaje mi się, że zgodnie z, jakby z istniejącym prawem to właściwie takie pismo jest nieważne, bo skoro się po, powołujemy w tym piśmie na akt prawny, który już nie jest, nie jest aktem obowiązującym, to po co się na niego powoływać w ogóle, tak? W związku z tym prawdopodobnie pan Mariusz Fijałkowski mógł to sobie też i zlekceważyć. I ciągle nie mamy, ciągle nie mamy tego, co byśmy chcieli mieć, czyli, czyli proszę Państwa, żeby... Pozwolicie, że usiądę, dobrze, bo chciałbym obsłużyć ten komputer, żeby pokazać po prostu coś, bo jak mówią mądrzy ludzie, jeden obrazek za tysiąc słów wystarcza. Żeby zrozumieć problem Pęgowa, ja skorzystam z tej okazji, bo nie chciałbym się tym tematem zajmować przez całe życie, a zajmuję się tym tematem już dobre dziesięć lat. Żeby skorzystać z okazji, to jest pierwsza rzecz, ta, o której mówiłem. Jakby Państwo sobie po prostu zobaczyli, na czym polega rekultywacja w rozumieniu czy to wykładni ministra środowiska, czy w rozumieniu encyklopedycznym. Musimy od tego zacząć, bo jeśli tego nie zrozumiemy, to ciągle będziemy mówili, że w Pęgowie ktoś robi rekultywację. Nie. W Pęgowie od dwa tysiące trzeciego roku jest nielegalne składowisko odpadów, które jest akceptowane przez kolejne władze po prostu i, i tyle. Tak? Proszę bardzo. Ja Państwu pokażę, spróbuję Państwu pokazać y, takie szybciutko zdjęcia. To są glinianki pęgowskie, które ja fotografowałem, nie wiedząc jeszcze, co się tam wydarzy, a zaczynając budowę swojego domu w Pęgowie. Chodziłem sobie na spacery i nie, lecę szybko, żeby Państwa nie zanudzić po prostu opowieściami. To są pęgowskie glinianki. Większa część tych glinianek to jest pozostałość sprzed drugiej wojny światowej. Nagle, pomimo że ten teren był uznany w planie zagospodarowania przestrzennego i przeznaczony jako tereny wodno, wodno-rekreacyjne, nagle uznano, że to teren niekorzystnie przekształcony. I co się stało? Przyjechały spychacze. Te skarpy, które Państwo widzieli tutaj po prawej stronie, to jest miejsce, z tego samego miejsca robione zdjęcie. Zostały wyryte przez spychacze, wepchnięte do wody i na to miejsce rozpoczął się proces wypełniania powstałej luki popiołem z elektrociepłowni.
Tego popiołu przywieziono do Pęgowa sto pięćdziesiąt tysięcy ton. To, co Państwo widzą, ta biała kreska, wszystkie te skarpy zostały wypełnione po prostu popiołem. W tej chwili mamy tam krajobraz księżycowy. To jest właśnie y, obowiązujący, obowiązujący na ten teren plan zagospodarowania przestrzennego, y, usługi turystyczne, kierunek rekultywacji, działalność wodno-rekreacyjna. To wszystko było zrobione nielegalnie, ponieważ to było robione pod y, w formie zezwolenie, które zostało wydane na tą działalność, opierało się na tym, że można odzyskiwać odpady w procesie R dziesięć. To jest taki proces, który polega na rozprowadzaniu na powierzchni ziemi w celu rekultywacji bądź użyźniania gleby i ziemi. Ja się zwróciłem o wyjaśnienie do Ministerstwa Środowiska i tutaj mamy wyraźnie napisane, że w rozumieniu y, i tak dalej, i tak dalej, wypełnianie wyrobisk nie stanowi rozprowadzania na powierzchni ziemi. Należy to uznać za y, unieszkodliwianie odpadów przez składowanie i z uwagi na powyższe pragnę podkreślić, że, podkreślić, że w przywoływanych przez Państwa sytuacjach nie zachodzi odzysk ani w rozumieniu działania określonego jako R dziesięć, ani R czternaście. Nielegalne składowisko odpadów. Trudno. Stało się, zostało przykryte warstwą glebą. Mamy w tej chwili krajobraz księżycowy, ponieważ odczyn popiołów to jest P H w okolicach jedenaście, zasadowość. Nie urośnie tam nic nigdy po prostu. Nie ma takiej szansy. Można było wnioskować, że może to koniec. Nie. Zmienił się właściciel terenu i zaczął swoje. Proszę bardzo. To jest działalność pana Fijałkowskiego, o której właśnie w, w dniu dwudziestego piątego chyba sierpnia poinformowałem burmistrza. Na co burmistrz, jak widać, do dnia dzisiejszego decyzji nie podjął i z pism, które Państwu przytaczałem, wynika, że robi wszystko, żeby tej decyzji nie podjąć. Z perspektywy mieszkańca to wygląda jak po prostu jawne wspieranie nielegalnej działalności pana Fijałkowskiego. No ja inaczej tego nie mogę, proszę Państwa, określić, ponieważ skoro jest prawo, które burmistrza do czegoś zobowiązuje, a on robi wszystko, żeby tego nie zrobić, pisze kolejne pisma, pyta nie, nie wiadomo po co starostę o to, czy jest prowadzona działalność taka czy inna. No ludzie, no tak nie można. To, ja powiem tak, jak w westernach, jak przyjeżdża łobuz do miasta, to jeszcze jest mały problem. Problem się zaczyna, jak szeryf zaczyna z nim współpracować. Wtedy jest heca po prostu i my mamy to. To jest ulica Wypoczynkowa, którą to już w ogóle tego nie rozumiem. Dlaczego pan Fijałkowski zrobił w tej ulicy koryto? To taka była uliczka wypoczynkowa, gminna dróżka, <clears throat> jakimś tam drobnym gruzem utwardzona. Wyrył takie koryto, resztki tego gruzu wepchnął tam do tego stawu, który zasypuje cały czas, tak? I w tej chwili mamy kałużę, przez którą już nikt nie może ani przejść, ani przejechać po prostu. W jakim celu pan Fijałkowski